Dzień dobry wieczór, witam serdecznie. Wiecie, mnie to duma rozpiera, widząc, jak światowych mamy polityków. Premier właśnie poleciał do Angoli. Wielka wizyta, poważne rozmowy, dyplomacja na najwyższym poziomie. A Donald wysiadł z samolotu, jakby ubrał się z darów dla powodzian. Albo jakby w połowie się ubierał, a w połowie już mu się nie chciało. Ale w sumie szacun. Ludzie się śmieją i drwią, że bez krawata, marynarki, w pomiętej koszuli i sportowych butach, a facet jest po prostu konsekwentny. 30% poparcia to 30% spełnionych obietnic, no to i elegancja na 30%. Trzeba przyznać, trzyma linię, trzyma poziom, choć no może trochę niski. I teraz najlepsi jego wyborcy. Ci sami, którzy od dłuższego czasu wyśmiewają żonę prezydenta za każdą falbankę, kolor i guzik, nagle udają, że wszystko jest okej, że to taki styl, że to taki luz dyplomatyczny, że nieważne jak wygląda, ważne co ma w głowie. Bo wiadomo, jak prezydent czy pierwsza dama wyglądają dobrze, to skandal i wstyd. A jak premier wygląda jak po nocce na dworcu, to już styl zachodnich elit i mega światowe. Miłego dnia dla Was. Hej!